Jesteś jeszcze kwiatem polnym, wijesz się w miłosnych pląsach. Nie jedna przyjdzie miłość, nie jedna przyjdzie wiosna. Ty się uwielbił ponad życie, ona tylko udawała miłość. Obsypałeś ją darami, ona ciebie obmawiała. Uwielbiałeś ją tak bardzo, ślepcem byłeś, nieboraczku. Zamiast wziąć do przodu, w życie zawróciłeś się, mój raczku. Trochę bólu i cierpienia, łez tysiące wylewane, dech wolności, łyk powietrza, nerwy trochę nadszarpane. Minął rok, a może dwa, przyszła wiosna i ona. Słońce pali wasze smutki, półmrok chowa się z daleka. Bije miłość od natchnienia, bije miłość od człowieka. Znalazł kwiat nasz,
Znał pszczółkę, dziś dzwoneczek mu przygrywa. Miłość nigdy nie jest słodka, najważniejsze, że prawdziwa.